Ja pozwolę sobie w związku z tym zadać pytanie, panie ministrze, jak rozumiem już na koniec, więc nie chciałem nadużywać funkcji, którą gdzieś tutaj piastuję. Panie ministrze, ja mam pytanie dotyczące jakby bezpieczeństwa narodowego, to znaczy nie tyle tego bezpieczeństwa, o którym rozmawiamy wewnętrznie, tajemnicy korespondencji i tak dalej, ale dotyczącego no, zabezpieczeń naszych interesów narodowych. Czy na przykład jakieś obszary geograficzne, czy jacyś konkretni operatorzy, konkretne adresy mailowe na przykład będą wyłączone. Czy polski obywatel będzie mógł zgłosić na przykład rosyjski adres mailowy do doręczenia na którymś, na którejś z potężnych rosyjskich w tych sprawie, że tak powiem, firm, które, które się także tym zajmują. I jak od tej strony, że tak powiem, państwo podchodzicie do tego problemu? To znaczy, czy, na, czy każdy adres mailowy, który zgłosi obywatel, będzie tak samo akceptowalny, zarówno w wymiarze polskim, jak i międzynarodowym? Bo przecież adresy mailowe są różne. Mamy, no przecież nie, nie chcę tutaj żadnych konkretnych firm reklamować, ale czy w tym zakresie będą jakieś ograniczenia? Czy po prostu będzie można podać każdy adres mailowy, na przykład jakiś, nie wiem, na Jamajce i tak dalej? Bardzo proszę, panie ministrze.
Dziękuję za to pytanie, panie marszałku. Wyjaśniając oczywiście pana marszałka wątpliwości, ustawa realizująca usługę rejestrowanego doręczenia elektronicznego zakłada utworzenie przez operatora wyznaczonego, to jest ważne, nie przez obywatela, tylko przez operatora wyznaczonego skrzynki do, skrzynki do, do, do doręczeń elektronicznych.
A.
Także nie jest tak, że ustawa wprowadza możliwość dodawania swoich prywatnych maili, bo to by było rzeczywiście też zagrożeniem bezpieczeństwa państwa, o czym pan marszałek słusznie powiedział. No tylko tutaj, tutaj to cedujemy na operatora wyznaczonego, także mamy gwarancję, że będzie to znajdowało się na polskich serwerach, tak żeby państwo polskie miało tutaj bezpośrednią jakby opiekę nad daną skrzynką danego obywatela i aby absolutnie tutaj wykluczyć chociażby możliwość prowokacji ze strony, no nawet służb obcych państw po prostu.
Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Bardzo proszę.
Jak rozumiem, nie ma więcej pytań. Ja zadam jeszcze pytanie, ponieważ w naszej debacie przysłuchuje się zastępca prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Czy pan prezes zechciałby zebrać głos w sprawie omawianej ustawy, bądź ewentualnie odpowiedzieć na pytania senatorów, jeśli takie się pojawią? A ja rozumiem, że panu ministrowi już podziękujemy.
Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję, panie ministrze. Bardzo, bardzo proszę, panie prezesie. Może pan z miejsca, panie prezesie. Bardzo proszę.
Czy teraz mnie słychać, tak?
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Karol Krzywicki, zastępca prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Panie Marszałku, Państwo senatorzy, senatorowie, chciałem powiedzieć, że I może dodać do tego, co powiedział pan minister, że <clears throat> sam proces tworzenia tej ustawy trwa już od roku dwa tysiące osiemnastego. Bardzo dużo prac już zostało zrobionych. Do tych prac dołączona na, na odpowiednim etapie została również Poczta Polska, więc tutaj bym rozwiewał te wątpliwości, jeżeli chodzi o kwestie związane z technicznym przygotowaniem. Natomiast prezes U K E, tak jak pan minister powiedział, będzie organizował i organizuje do tej pory, będzie organizował konkurs na operatora wyznaczonego, który nie będzie ograniczony podmiotowo, do którego każdy na jasnych i transparentnych zasadach będzie mógł przystąpić i, i wystartować o miano takiego operatora cyfrowego, narodowego operatora cyfrowego. Więc tutaj też rozwiałbym wątpliwości. Jeżeli chodzi o sam nadzór nad działalnością operatora cyfrowego, czy tego operatora wyznaczonego, zobowiązanego do świadczenia usługi doręczenia elektronicznego, to będzie sprawował prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej, więc to też jest wieloetapowy, wielowarstwowy system nadzoru nad, nad takim operatorem.
Dziękuję bardzo, panie prezesie, ponieważ musimy ogłosić przerwę.
Dziękuję.